Anna Jezierska. Witam i zapraszam Państwa na szósty odcinek SUNEX TV. Ministerstwo Klimatu i Środowiska zapowiada zmiany dla przyszłych właścicieli fotowoltaiki. Proponowane zmiany mają wprowadzić prosumentów na kolejny etap i zapewnić im aktywny udział w rynku energii. Zmiany zapowiedziane są na 1 kwietnia 2022 roku i o tym właśnie dzisiaj porozmawiamy z Agnieszką Skibą, specjalistką do spraw dotacji firmy Xomos Energia. Witaj, Agnieszko.
Witam Aniu, witam widzów.
Agnieszko, powiedz, na czym będą polegały te zmiany i czy w związku z nimi instalacja fotowoltaiki będzie nadal opłacalna?
Zmiany, które zostały wprowadzone pod koniec zeszłego roku, wchodzą w życie 1 kwietnia bieżącego roku. Czy będzie opłacalna, czy te nowe zasady będą opłacalne? Na pewno wtedy, jeżeli klient połączy sobie instalację fotowoltaiczną wraz z instalacją pompy ciepła, na pewno wtedy będzie to, że tak powiem, zwiększenie autokonsumpcji dla klienta. Natomiast zmiany generalnie dotyczą tego, że klient będzie sprzedawał wartość energii po cenach hurtowych, a energia kupiona przez klienta będzie wyceniana po cenach detalicznych. Warto tutaj zauważyć, że ceny będą ustalane na podstawie wahań giełdy, więc mogą się one różnić w każdym okresie. Nie będą one cenami stałymi.
Jeśli chodzi o handel energią, pojawia się nazwa net billing. Co to takiego?
Net billing będzie polegał na tym, że będziemy sprzedawać energię po cenach hurtowych, a zakup tej energii będzie się odbywał w cenach detalicznych. Ceny będą wyceniane przez giełdę, więc na pewno będą się wahać. Natomiast na początku, przez pierwsze 2 lata, będzie nas obejmowała stawka miesięczna. Od 2024 roku, kiedy ten system cały już będzie lepiej wykształcony, będziemy rozliczać się stawką godzinową. Kluczem opłacalności fotowoltaiki jest zwiększenie autokonsumpcji. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest tutaj połączenie fotowoltaiki wraz z instalacją pompy ciepła bądź instalacją CWU. Warto tutaj jeszcze zaznaczyć, że wprowadzone taryfy G11 i G12 są bardzo preferencyjne dla klientów indywidualnych.
Agnieszko, jednym z zagadnień, które pojawia się w kontekście tych zmian, jest konto prosumenckie. Co to takiego?
Konto prosumenckie to specjalne konto prowadzone przez sprzedawcę. Depozyt na tym koncie będzie ważny przez 12 miesięcy od daty zaksięgowania na koncie. Będzie to w teorii wyglądało tak, że wartość energii zapisana na tym koncie będzie w stanie pokryć zapotrzebowanie przez najbliższe 12 miesięcy, czyli od lipca bieżącego roku będzie mogło nam to pokryć zapotrzebowanie aż przez całą zimę, aż do lipca przyszłego roku.
Mówimy tutaj o zasadach, które będą obowiązywały od 1 kwietnia tego roku. A co z właścicielami fotowoltaiki, tymi, którzy już zainstalowali ją lub planują to zrobić i zrobią to do 31 marca tego roku?
Ci, którzy już użytkują instalację fotowoltaiczną lub, tak jak wspomniałaś, zamontują tą instalację i zgłoszą ten fakt do swojego dystrybutora energii, pozostają na starych zasadach przez okres 15 lat. Zmiany dotyczą tylko nowych prosumentów i tylko tych prosumentów, którzy nie zdążyli bądź nie mieli takiej możliwości, aby wysłać zmianę do operatora dystrybucji do 31 marca. Od 1 kwietnia wszyscy nowi prosumenci są rozliczani na nowych zasadach.
Teraz coś z Twojego podwórka. Powiedz, czy te zmiany wykluczają możliwość dotacji do fotowoltaiki, czy są może nawet jakieś inne drogi wsparcia przejścia na odnawialne źródła energii?
Po pierwsze, należy tutaj zaznaczyć, że program Mój Prąd będzie skierowany tylko dla tych prosumentów, którzy rozliczają się w ramach systemu NetBilling. Nie muszą być to osoby posiadające instalacje fotowoltaiczne nowe, przyłączone po 1 kwietnia. Okresem kwalifikowości środków jest 1 luty 2020 roku. Łączna maksymalna kwota dofinansowania wynosi maksymalnie 20 500 zł. Natomiast wysokość dotacji będzie zależała od stopnia rozbudowania systemu o urządzenia zwiększające zużycie energii. Od tego będzie również zależała, czy wcześniej instalacja była już dofinansowana w budynku, czy też nie.
Wnioski o dofinansowanie w programie Mój Prąd 4.0 będzie można składać od 15 kwietnia i to jest oficjalne stanowisko funduszu. Natomiast budżet programu został zmieniony do 350 milionów złotych. Nie jest to kwota bardzo duża, ale chcą sprawdzić, jak ten program będzie realnie funkcjonował na rynku i z jakim spotka się zainteresowaniem. Fundusz jest przygotowany na to, że będzie mógł być zwiększony, jeśli zainteresowanie prosumentów będzie dość duże. Mój Prąd 4.0 będzie finansował nie tylko panele fotowoltaiczne, ale również domowe magazyny energii i domowe magazyny ciepła. Dofinansowane będą również domowe systemy zarządzania energią, które mają optymalizować jej zużycie. Dotacje przede wszystkim z Mojego Prądu 4.0 są skierowane dla tych osób fizycznych, których mikroinstalacja fotowoltaiczna zostanie podłączona do nowego systemu rozliczeń, czyli do netbillingu. Dotyczy to nowych prosumentów, którzy złożą wniosek OSD o przyłączenie mikroinstalacji po 31 marca bieżącego roku, ale także obecnych prosumentów, którzy zrezygnują z systemu opustów i od 1 lipca 2022 roku przejdą na netbilling. Przypominamy tylko tutaj, że ta decyzja o przejściu na netbilling jest nieodwracalna. Kolejnym programem, z którego można skorzystać przy okazji instalacji paneli fotowoltaicznych, to będzie program Moje Ciepło. Moje Ciepło wystartuje w pierwszym bądź drugim kwartale, bądź na przełomie tych dwóch kwartałów tego roku. O dokładnych warunkach programu na razie nie chciałabym mówić, ponieważ nie są jeszcze one znane. Jednym z takich najbardziej znanych programów dofinansowań jest program Czyste Powietrze. Program ten zakłada przede wszystkim wymianę nieefektywnego źródła ciepła na efektywne i przy okazji można również skorzystać z dofinansowania do paneli fotowoltaicznych i do mikroinstalacji. Kwota dofinansowań w programie Czyste Powietrze to 13,5 tysiąca do samego źródła ciepła i 5 tysięcy do instalacji fotowoltaicznej. Jeżeli prosument czy tam beneficjent już typowo w programie Czyste Powietrze zdecyduje się na skorzystanie z dofinansowania, może również tą instalację rozszerzyć o modernizację CWU, wymianę stolarki drzwiowej czy okiennej, a nawet i modernizację dachu, ścian, przegród domu. Więc tutaj te kwoty dotacji są zupełnie większe, natomiast tak jak wspomniałam na samym początku, pierwszym podstawowym Warunkiem, który należy spełnić w programie Czyste Powietrze, jest wymiana źródła ciepła na efektywne.
Agnieszko, bardzo dziękuję Ci za wprowadzenie nas w ten temat.
Dziękuję. Dziękuję Państwu, dziękuję.
Jeśli mają Państwo jeszcze jakieś pytania, na które może odpowiedzieć nam Agnieszka Skiba, zachęcam do ich zadawania, a tymczasem zapraszam już na ciekawostki technologiczne. Polacy wchodzący w skład konsorcjum Eurofusion pobili światowy rekord uzyskania energii. W trwającej 5 sekund reakcji syntezy jądrowej osiągnięto najwyższy w historii ludzkości wynik pozyskania energii 59 MJ. W 5 sekund wytworzono energię wystarczającą do zasilenia około 10 tysięcy gospodarstw. Profesor Agata Chomiczewska i Maciej Lipka mogli tego dokonać na Ziemi, gdyż wytworzyli dziesięciokrotną temperaturę jądra Słońca. Pracowali nad tym aż 20 lat. Waterlight stworzył proste urządzenie, które napełnione dwiema filiżankami wody oceanicznej zaczyna świecić. Składa się ono z dwóch płytek, magnezowej i miedzianej, które zalane słoną wodą tworzą ogniwo elektrochemiczne. Tak tworzy elektryczność. Można go używać przez około 5600 godzin. Mało tego, oddziela sól od wody, którą potem można użyć do gotowania. Projekt ten sprawdza się w krajach najbiedniejszych bez dostępu do elektryczności i wody pitnej. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Za chwilę na ekranie pojawi się pytanie konkursowe, a na zwycięzcę czeka jak zwykle bon na produkty firmy Sunex S.A. o wartości 1000 zł. Wszystkie szczegóły dotyczące konkursu znajdują się na stronie widocznej poniżej. Zachęcam do polubienia kanału na YouTube oraz Facebooku. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.